Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku gram w Gunfight Arena i muszę zdobyć taką broń za 600 tysięcy kredytów. To jest cel dzisiejszego odcinka. No a ja już nie przedłużam i zaczynam. I co, mam jedną z najsłabszych, ale darmowych broni. Bo ją dostałem za darmo za to, że tam jak 100 kili zrobiłem w jednej rundzie. Laczka zostawić mnie proszę. Uuu. Czemu ja go zabić nie mogę? Ogólnie to ja mam całkiem, całkiem dużo broni. Mogę się pochwalić. Ale nie mogę się też niestety pochwalić, że jestem dobry w tą grę. Bo nie jestem jakoś bardzo dobry. Trochę jestem. Ale nie takim bardzo. I ja cię widziałem. No pyknij! Dobrze. A, i dziś z Fortnite'a się też odcinek chyba pojawi. Jak mnie typ z granata? Przecież on nie rzucił granata. Widzowie, co to ma być? Pistolet jest najgorszy w tym, że jak się biega, to jest do góry i nie da się tak szybko z niego potem tak szybko celnąć. Tylko cicho to. Nie, ja se może przeładuję, bo to jest kampa niezła. Ale ja nie mogę kampić, bo ja nie jestem kampiarzem. Co? A ja jej nie widziałem. Ej, dobrze, ładnie go myślę. O, mam reward jakiś. To coś zrobiłem, jakieś zadanie. Jak? I co mam? Co mam? Halo? Reward? U. Nie wiem, co to są za bronie, ale fajnie. Tu dostałem... Co ja dostałem? Co ja dostałem? Nie wiem, co dostałem. Tu coś dostałem. Co ja to dostałem? Zobaczmy sobie to. Nie, no to nie wiem. Ja to dostałem. I czy to jest dobre? Trzeba na pewno zobaczyć. O. No, no. Nie, no, nie, no, no. Zarąbiste nawet mogę powiedzieć.
Ile kredytów? 4000 tylko? 13 tagów i 11 red. Pasa 2. W sensie killi pasa. O, to jest najlepsza mapa. Ta po lewej ze wszystkich. Moja ulubiona. Bazarek. Bo tu jest fajna kampa. O, mam pierwsze miejsce, mimo że nie mam killa. Jednak już nie. Ktoś ma 2 kile, serio? Co? Jak on mnie szybko zabił? Co to ma być? To nie cheatowisko, proszę pana. Hello, guy. Hello, guy. Czemu on nie zginął, przepraszam. Nie no, ja mam 0 fragów, tak to nie może być. Szybko, trzeba killnąć kogoś. Kogokolwiek, ale żeby było. Jeden kill. Drugi. Trzeci kill? Nie. Dobra, teraz wdrażam moją ulubioną taktykę. Strzelba. Kampa. Przepraszam, nie jestem kampierzem, wiem, ale muszę wam to pokazać. Tu się kampicie i jak ktoś tu jest, to po prostu go strzelę. O, tu jest na przykład taki jeden. Tylko nikt się nie może o was dowiedzieć. No widzicie, według mnie to jest OP miejscówka, jak chce się mieć choć jednego killa. Aksizu? Ja chcę 600, a nie 300. Zaraz wam pokażę, co ja chcę. Nie, proszę, proszę, nie, nie. Ja chcę właśnie to za 600. Póki co mam 300. Idziemy dalej robić tą taktykę. Dobra, leży, leży kolejny. Leży kolejny. Kampa jest. Dobra, teraz można... Nie, no serio, tak od tyłu chamsko, jak tak można, nie rozumiem. Leży. Jak on nie... A, on leży. Dobra. Tam granata. Kampencja. Kampencja jest. Kampencja.
Nie wiem, czemu nikt go nie bił. Ej, to jest nasz spawn? Nie. Czemu tu jest tak mało ludzi? Czy to jest bardziej OP kampa? Chyba nie. Pierniczek. 11 kili. Nie wiem, czy dalej się opłaca kampić, czy już. Tu teraz będę tu. O, ho, ho. To był ładny refleks. O, mamy naszego bombiarza. Spierniczaj mi stąd, to mój bombiarz. My tu królujemy, proszę pana. No czemu to nie strzela? Przecież klikam w mysz. Czemu? Halo. No teraz strzela, wcześniej nie strzelało. Co to miało być? No ładnie mnie, teraz przyznam, że ładnie mnie zabił. Teraz musicie przyznać, że ja go brzydko zabiłem. Nie! Ich bombiarz, dobra, ich bombiarz się kończy, bo go zabiłem. Staw no bombiarzu jeden. Dobra, teraz biorę moją najszybszą broń. I na tej kampie po prostu i koniec. A! I napiszcie hashtag shotgun, jak graliście kiedyś w tą grę. A jak nie, to możecie też. Nie, ten typ, tamta typkowa miała tą broń, którą ja teraz bardzo chcę. Więc jej się nie da zabić, bo ta broń, widzicie, <laughs> jak ona szybko strzela. Tak szybko, że się nie da z niej zabić typa, jak ktoś ją ma przecież. Oj, oj. Nie! Nie, no to jest przesada. Takich snajperów to ja nie szanuję. Ja też muszę być taki. Jak oni se do mnie snajpią, to ja będę do... Ja do was zaraz będę snajpił. Elo. Co? O, bombiarz nasz, bombiarz tam jest nasz. Ja chcę do naszego bombiarza. I stąd będę do nich. Czy wy nie rozumiecie sensu tego bombiarza? Tu się siedzi i nikt nas nie może stamtąd strzelać, a oni nas strzelają stamtąd z niewiadomego powodu.
O, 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 bombiarka, bombiarka! Oni mają teraz bombiarkę chyba. Pokaż. Oni mają teraz bombiarkę w końcu, czy nie? Jezu, no nie, gdyby ta pancia wyszła z tej gry, to bym się tak ucieszył, że nie wiem. Ona tak przeszkadza po prostu non-stop, zasuwa tą swoją brońką i jeszcze się śmieje. Ha, ha! Jaką jestem nubecką. Pewnie sobie myśli, że jest proską, a tylko wnerwia innych. Ja sorry, że jestem taki agresywny, ale po prostu nie lubię takich graczy, co się chwalą, że są najlepsi, a po prostu mają lepsze bronie od nich. I dlatego ich ciągle zabiję. Uj, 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 uj. Jak? Kto mnie zabił? Kto mnie zabił? Kto to był? Muszę go zabić. To ty byłeś? Tak? To byłeś? To już po tobie. Leżysz. Mówiłem. No i jeszcze ta Z Z Z. Głupia. Jakby mnie tu wcale nie... Dwie pieczenie na jednym ogniu? Co to ma być? To jest chyba najgorszy celownik, jaki na świecie stworzyli. Co to ma być? No jak się tym gra niby? Zasłania pół ekranu, ten wskaźnik do góry, jeszcze jest takie coś, no nie wiem, po co takie coś, takie badziewie kupiłem. Nie. Tommy Gun? Nie. Nie wiem, co kupić. Nie no, już tą gram trochę żyda. Tą grą trochę. Nie żartuję, ona jest piękna. Tylko gdyby nie było tej pańci, to by mi się dużo lepiej. Mam jedną fajną mapę oprócz tej. Ta pańcia musi oczywiście se skakać, bo ona jest nopeckiem. Dabadabadu-badu.
Czemu ja aż tyle zarobiłem, przepraszam? Z jednego killa tyle zarobić? Nie no, oszukaństwo. Proszę mi wznowić hajs. Nie żartuję. Dziękuję za hajs. He. Nie, ten karabin akurat jak dla mnie jest spoko, że dostałem go z karnetu. Po prostu patrzcie. Wchodzicie se do wroga i go nawalacie. Jeszcze to ma przybliżenie karabinu. Nie. Jeszcze to jest... Ten typ miał najlepszą broń. Zaraz wam pokażę, która to jest ta najlepsza broń. Nim na pewno nikt go nie zabije, bo ma najlepszą broń. Widzicie? On miał miniguna. A minigun... Gdzie jest minigun? Halo, gdzie jest minigun? No minigun to po prostu najlepsza broń według mnie. Gdzie jest minigun? No gdzie jest minigun? Tu? Nie. Gdzie jest minigun? To jest... Nie, to nie jest minigun. Mini minigunek. Mini minigunek. No widzicie, nie ma go, bo minigun jest taki dobry, że go się nie da normalnie kupić. Sprawdź konfigurację komputera. Nie. Ile to już trwa ten filmik? Chwilkę. Ja tylko coś zerknę, widzu. 14 minut. To jeszcze jedna <laughs> minuta, przepraszam. Może w następnym odcinku mi się uda zdobyć tą grę. No to widzowie, ja kończę. Pa!